Cześć, witajcie. Prezentuję Wam Volkswagena Golfa 7. Samochód z 2016 roku, silnik benzynowy 1.4 TSI, 125 koni mocy, skrzynia automatyczna DSG, przebieg 188 tysięcy kilometrów. Samochód sprowadzony z Niemiec, odkupiony spod salonu Volkswagena, gdzie poprzedni właściciel zostawił go w rozliczeniu za nowy. Auto serwisowane w ASO do zeszłego roku, do grudnia, do przebiegu 179 tysięcy. Po przywiezieniu w samochodzie zmieniliśmy olej w skrzyni, przygotowaliśmy go do jazdy. Auto bardzo ładne, jest bezwypadkowe, natomiast nie jest bezkolizyjne. Dwa elementy lakierowane powtórnie, przedni prawy błotnik i cieniowane przednie prawe drzwi. Nic groźnego się tam na pewno nie działo, jakaś powierzchowna szkoda, nie ma tam żadnej szpachli. Zaledwie drugi lakier. Dwa komplety kół, lato, zima, zima z 22 roku w bardzo dobrym stanie. Tarcze i klocki z przodu też chyba całkiem niedawno były wymieniane, bo klocki mają dużą grubość. Co więcej, środek bardzo zadbany. W zasadzie nie widać po aucie tego przebiegu. Jest utrzymany w bardzo ładnym stanie. Nic tu nie jest poprzecierane, jakoś nadmiernie zniszczone. Wszystko to prezentuje się bardzo ładnie. Kierownica, przyciski, jak sami zresztą widzicie. Fajna wersja wyposażenia. Mamy tutaj wszystko, czego nam trzeba do takiej codziennej jazdy. Czujniki parkowania przód i tył, światła do jazdy dziennej, czujnik zmierzchu, czujnik deszczu, klimatyzacja automatyczna, dwustrefowa, podgrzewane fotele, podgrzewane lusterka. Jest tempomat, jest komputer pokładowy, Bluetooth oczywiście. Także, tak jak mówiłem, to co do codziennej jazdy, no to mamy wszystko. Bardzo fajny wóz. Wszystkich zainteresowanych zapraszam do kontaktu. Auto macie oczywiście zarejestrowane, można sobie legalnie wrócić do domu, czy jechać gdzieś auto sprawdzić, nie ma żadnego problemu. Tutaj macie dane kontaktowe, w razie czego dzwońcie.